Czasami historia zmienia bieg nie przez decyzje generałów, ale przez obsesję jednego człowieka. Człowieka, którego wszyscy uważali za szaleńca, który w cieniu hangarów, otoczony oparami chemikaliów, tworzył coś, co nie powinno działać. Coś, co łamało zasady termodynamiki. Coś, co sprawiło, że amerykańskie myśliwce nagle zaczęły latać szybciej, wyżej i mocniej niż cokolwiek, co świat kiedykolwiek widział. To nie jest historia o wojnie. To jest historia o mężczyźnie, który odmówił zaakceptowania granic. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz, bo ta historia zaskoczy cię od początku do końca. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. Kalifornia, hangar wojskowy na skraju pustyni Mojave, powietrze gęste od kurzu i benzyny. W środku, między wrakami myśliwców i stosami części zamiennych, pracował człowiek, którego nikt nie brał na poważnie. Thomas Midgley junior? Nie. Howard Hughes? Też nie. Ten człowiek nie miał ani sławy, ani fortuny, miał tylko obsesję. Nazywał się Eugene Gene Vachon, mechanik lotniczy, który porzucił studia inżynierskie po dwóch latach, bo profesorowie mówili, że jego pomysły są niemożliwe. Gene nie był typowym mechanikiem. Podczas gdy inni skupiali się na naprawie silników, on studiował chemię w nocy. Czytał zakazane radzieckie dokumenty o paliwach syntetycznych, eksperymentował z mieszankami, które według wszystkich podręczników nie powinny się palić, a jeśli już, to niszczyłyby silniki w kilka minut. Ale Gene miał teorię. Teorię, która brzmiała jak science fiction. Co jeśli problem nie leży w silnikach, ale w paliwie? Co jeśli można stworzyć paliwo, które nie tylko pali się szybciej, ale pali się inaczej, zmieniając samą naturę spalania wewnętrznego? Co jeśli można sprawić, by każda kropla energii eksplodowała z precyzją szwajcarskiego zegarka, uwalniając moc, której nikt nigdy nie widział? Wszyscy się z niego śmiali, oficerowie wzruszali ramionami, inżynierowie kręcili głowami. Ale był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi, a wojna stawała się coraz bardziej desperacka. Niemcy mieli Messerschmitty, Japończycy Zera, Amerykanie mieli dobre samoloty, ale nie wystarczająco dobre. I wtedy Gene zrobił coś, czego nie powinien był robić. Pewnej nocy, kiedy wszyscy już spali, zakradł się do hangaru. Wziął P pięćdziesiąt jeden Mustanga, dumę amerykańskiego lotnictwa. Otworzył zbiornik paliwa i wlał do środka swoją tajemniczą mieszankę. Coś, co przygotowywał w sekrecie przez miesiące. Nikt nie wiedział, co to było. Oficjalnie Standard Aviation Gasoline miało oktanowość sto.
To było potężne paliwo, jedno z najlepszych na świecie. Ale Gene dodał coś więcej, coś, co nie figurowało w żadnym raporcie. Płyn przezroczysty jak woda, ale gęsty jak syrop. Zapach dziwny, metaliczny, prawie obcy. Następnego ranka pilot testowy, major Frank Collins, wszedł do kabiny. Nie miał pojęcia, co się stało. Silnik odpala, dźwięk normalny, start normalny. Ale kiedy Collins zwiększył obroty, stało się coś niemożliwego. Samolot eksplodował do przodu z taką siłą, że pilot został wciśnięty w fotel. Prędkościomierz szalał, wysokościomierz też. Silnik ryczeć jak żywa bestia, ale nie przegrzewał się, nie wibrował, nie robił nic z tych rzeczy, które powinien robić przy takiej mocy. Collins poleciał wyżej i wyżej i jeszcze wyżej. Mustang przebił swój własny rekord wysokości. Potem rekord prędkości, potem każdy rekord, który istniał. Kiedy wylądował, Collins był blady. Wygramolił się z kabiny i powiedział tylko jedno zdanie. Ten samolot właśnie przeleciał przez przyszłość. Gene stał z boku, w brudnym kombinezonie z uśmiechem, którego nikt nie rozumiał. Uśmiechem człowieka, który wiedział, że zmienił historię. Ale to był dopiero początek. Bo kiedy wojsko zaczęło zadawać pytania, Gene odmówił odpowiedzi. Powiedział tylko: jeśli chcecie wiedzieć, musicie mi zaufać. A jeśli mi nie ufacie, spalę każdą notatkę, którą mam. To był szantaż, albo raczej zakład. Zakład, który świat miał wkrótce przegrać. Gabinet generała Williama Billa Keppela był miejscem, gdzie zapadały decyzje o życiu i śmierci milionów. Na ścianach wisiały mapy frontu europejskiego, pacyficznego, afrykańskiego. Ale tego dnia, w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, generał patrzył na coś znacznie mniejszego, a jednocześnie znacznie większego. Na biurku stała mała szklana butelka. Płyn w środku był prawie przezroczysty, z lekkim odcieniem niebieskiego. Nie wyglądał na nic specjalnego, ale to, co reprezentował, mogło przechylić szalę wojny. Jean Vachon stał przed generałem, spokojny jak nigdy. Nie bał się władzy, nie bał się niczego poza jednym, że jego formuła wpadnie w niepowłaściwe ręce. Panie Vachon, zaczął generał, raport majora Collinsa jest niepokojący. Twierdzi, że pański Mustang osiągnął prędkość niemożliwą do osiągnięcia z konwencjonalnym paliwem.
Że silnik działał płynniej niż kiedykolwiek, że samolot jakby nie podlegał prawom fizyki. Gene się uśmiechnął. To nie samolot, generale, to paliwo. Rozumiem. I dlatego pytam, co pan tam wlał? Gene milczał przez moment. Potem powiedział coś, czego nikt się nie spodziewał. Wodę. Cisza. Generał zmrużył oczy. Słucham? Wodę, generale. Oczywiście nie tylko wodę, ale głównym składnikiem jest H dwa O. Reszta? Cóż, reszta to sekret. To brzmiało jak szaleństwo. Woda w paliwie lotniczym to katastrofa. Każdy inżynier to wie. Woda nie pali się. Woda niszczy spalanie. Woda to wróg. Ale Jean Vachon nie dodawał wody przypadkowo. On znalazł sposób, by woda stała się bronią. W latach trzydziestych niemieckie laboratorium Luftwaffe odkryło coś ciekawego. Kiedy małe ilości wody są wstrzykiwane do komory spalania w idealnym momencie, mogą ochłodzić powietrze wewnątrz silnika. Chłodniejsze powietrze jest gęstsze. Gęstsze powietrze zawiera więcej tlenu. Więcej tlenu to lepsze spalanie. To była teoria. Ale Jean poszedł dalej. O wiele dalej. On nie tylko dodał wodę. On stworzył coś, co później nazwano emulsją katalityczną. Mieszankę wody, metanolu, eterów i tajemniczego związku chemicznego, którego nazwa nigdy nie pojawiła się w żadnym oficjalnym dokumencie. Ten związek, według notatek Jeana, pochodził z eksperymentów z rafinowanym oksydatorem używanym w badaniach nad rakietami. Efekt? Paliwo nie tylko paliło się szybciej, ono paliło się inteligentniej. Każda kropla uwalniała energię precyzyjnie w odpowiednim momencie. Silnik dostawał dokładnie tyle mocy, ile mógł wytrzymać, ale nigdy więcej. To było jak dyrygent orkiestry, który sprawia, że każdy instrument gra idealnie. Generał Keppel słuchał z niedowierzaniem. Jeśli to prawda, panie Vachon, dlaczego nikt inny na świecie tego nie wynalazł? Gene spojrzał mu prosto w oczy. Bo wszyscy myśleli zgodnie z zasadami. Ja myślałem przeciwko nim. Generał sapnął. Wstał. Podszedł do okna i patrzył na płytę lotniska, gdzie dziesiątki myśliwców czekało na rozkazy. Ile pan tego ma? Gene wyjął notes. Przewrócił kilka kartek. Pokazał obliczenia. Mogę wyprodukować wystarczająco dużo, by wyposażyć jedną eskadrę. Dwanaście samolotów. Ale potrzebuję pełnej autonomii, żadnej kontroli, żadnych inżynierów, którzy będą mi mówić, że się mylę. Albo działam po swojemu, albo wcale. To była bezczelność. Ale generał wiedział, że nie ma wyboru.
Wojna była w punkcie krytycznym. Niemcy mieli techniczną przewagę. Alianci potrzebowali czegoś, co wyrówna szanse. Dobrze, powiedział w końcu. Ma pan trzy miesiące. Jeśli to zadziała, dostanie pan wszystko, czego potrzebuje. Jeśli nie, cóż, pańskie nazwisko zniknie z historii. Gene uśmiechnął się. Generale, moje nazwisko już zniknęło z historii. Teraz chcę je tam zapisać na nowo. I tak zaczęło się największe tajne przedsięwzięcie amerykańskich sił powietrznych w czasie drugiej wojny światowej. Projekt, który nigdy oficjalnie nie istniał. Projekt, którego dokumenty spłonęły w przypadkowym pożarze w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Projekt o kryptonimie Skyfire. Gene dostał budynek na odludziu. Zespół trzech chemików, którym kazano podpisać zobowiązanie milczenia i beczki. Dziesiątki beczek różnych substancji chemicznych, niektórych tak niebezpiecznych, że jeden błąd mógłby zamienić cały hangar w krater. Pracował dzień i noc. Mieszał, testował, niszczył silniki, naprawiał je, niszczył znowu. Każda porażka była lekcją, każda eksplozja przynosiła nową wiedzę. A potem, w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, Gene wszedł do gabinetu generała z jedną małą fiolką. Gotowe, powiedział. Gotowe? Tak, generale. To jest najpotężniejsze paliwo, jakie kiedykolwiek stworzono. Jedno ostrzeżenie. Jeśli ktokolwiek spróbuje je odtworzyć bez pełnej wiedzy o procesie, silnik eksploduje w ciągu minuty. Generał spojrzał na fiolkę, potem na Gene'a i zadał najważniejsze pytanie. Jak się pali? Gene uśmiechnął się tym swoim tajemniczym uśmiechem. Jak piorun, generale, jak piorun w butelce. Północna Anglia, luty tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Baza R A F Debden. Zimny wiatr wieje nad betonowym pasem startowym. W hangarze numer siedem dzieje się coś, o czym nikt nie może mówić. Dwunastu pilotów, dwanaście P pięćdziesiąt jeden Mustangów, jeden szalony mechanik i paliwo, które nie powinno istnieć. Piloci nazywali się między sobą The Ghosts, duchy. Nie dlatego, że byli niewidzialni, ale dlatego, że po tym, co mieli zrobić, nikt nie miałby wierzyć, że w ogóle istnieli. Major Richard Dick Benson, dowódca eskadry, stał przed swoim zespołem. Był weteranem. Przeżył dwadzieścia siedem misji bojowych nad Europą. Widział, jak jego przyjaciele spadają w płomieniach. Wiedział, czym jest strach. Ale tego dnia bał się czegoś innego. Bał się, że to, co mu powiedziano, jest prawdą.
Jean Vachon stanął przed grupą. Miał na sobie ten sam brudny kombinezon, dłonie zabrudzone smarem. Ale spojrzenie, spojrzenie było spojrzeniem geniusza. Albo szaleńca, albo obu naraz. Panowie, zaczął Jean, za moment wsiądziecie do samolotów, które latają na paliwie, które stworzyłem. Nie mogę wam powiedzieć, co w nim jest. Mogę wam tylko powiedzieć, co zrobi. Piloci słuchali w milczeniu. Wasze silniki będą pracować o trzydzieści procent mocniej. Prędkość maksymalna wzrośnie o osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Wysokość pułapu o dwa tysiące metrów. Manewrowość. Cóż, to poczujecie sami. Ale jest jedno ostrzeżenie. Wszyscy wstrzymali oddech. Jeśli spróbujecie przekroczyć maksymalne obroty, silnik nie wybuchnie. Nie się przegrzeje. Po prostu przestanie reagować. To zabezpieczenie. Paliwo wie, kiedy zatrzymać się. Kapitan Joey Martinez uniósł brew. Paliwo wie, panie Vachon? Czy pan próbuje nam powiedzieć, że to coś myśli? Jean się uśmiechnął. Nie myśli, kapitanie, ale reaguje. I reaguje lepiej niż cokolwiek, co kiedykolwiek latało. Briefing się skończył. Piloci wyszli. Niektórzy byli podekscytowani, inni sceptyczni, ale wszyscy wiedzieli, że za chwilę ich życie się zmieni. Start o świcie. Niebo szare, pełne chmur. Dwanaście silników odpaliło niemal jednocześnie. Dźwięk był inny, głębszy, bardziej czysty, jakby silniki śpiewały zamiast ryczeć. Gene stał na ziemi, obserwując. Obok niego generał Keppel i zespół inżynierów z Waszyngtonu, którzy przylecieli specjalnie, by zobaczyć ten cud albo porażkę. Jeden po drugim Mustangi zaczęły startować. I tutaj stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Normalnie P pięćdziesiąt jeden potrzebował około trzystu metrów pasa, by bezpiecznie wystartować. Te samoloty oderwały się od ziemi po stu pięćdziesięciu, jakby grawitacja nagle straciła nad nimi kontrolę. Jeden z inżynierów z Waszyngtonu zadrżał. To niemożliwe. Gene nawet nie drgnął. Niemożliwe to słowo dla tych, którzy się poddają. Mustangi wzniosły się w niebo. I nagle zaczęło się prawdziwe show. Major Benson prowadził formację, dał znak, przyspieszenie. Każdy pilot dodał gazu i silniki odpowiedziały tak, jak nigdy wcześniej. Prędkościomierze przeskoczyły granice, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. czterysta pięćdziesiąt mil na godzinę, czterysta sześćdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt, a silniki nawet nie brzęczały. Działały płynnie jak zegarki. Potem przyszedł test manewrowości. Benson dał komendę. Barrel roll na trzy.
Piloci wykonali. Mustangi zakręciły się wokół własnej osi tak szybko, że obserwatorzy na ziemi ledwo nadążali wzrokiem. Kapitan Martinez, zazwyczaj spokojny człowiek, krzyknął przez radio. Co do diabła jest w tym paliwie? Ten samolot reaguje, zanim pomyślę. Jen, słuchając transmisji, uśmiechnął się, ale prawdziwy test dopiero nadchodził. Benson poprowadził eskadrę na symulowany atak. Cel, hangar na przeciwległym końcu bazy, oznaczony jako punkt wroga. Zadanie: zbliżyć się, wykonać atak nurkowy, wycofać się. Standardowa procedura. Ale Benson postanowił pójść dalej. Dał znak full throttle, maximum dive. Wszyscy wiedzieli, że to niebezpieczne. Przy pełnych obrotach i maksymalnym kącie nurkowania większość silników zaczęłaby się przegrzewać. Ryzyko eksplozji było wysokie, ale Mustangi Gene'a nie były normalne. Dwanaście samolotów zanurkowało. Prędkość rosła, ziemia zbliżała się, dźwięk silników stawał się coraz głośniejszy, ale nie hałaśliwszy, bardziej muzyczny. Inżynierowie na ziemi patrzyli z przerażeniem. Generał Keppel zacisnął szczękę. A Gene? Gene wiedział, że to zadziała. I zadziałało. Mustangi wyszły z nurkowania dokładnie w odpowiednim momencie. Żadnych wibracji, żadnych problemów. Jakby latały w zwolnionym tempie, mimo że osiągały prędkości, których nikt wcześniej nie widział. Lądowanie było równie niezwykłe, gładkie, precyzyjne, idealne. Kiedy piloci wyszli z kabin, byli w szoku. Benson podszedł do Gene'a, zdjął hełm i powiedział tylko: Panie Vachon, to nie jest paliwo, to magia. Gene pokręcił głową. Nie, majorze, to nauka. Tyle, że nauka, której jeszcze nikt nie zrozumiał. Generał Keppel podszedł do Gene'a. Jego twarz była poważna, ale w oczach błyszczało coś innego. Szacunek. Vachon, ile pan tego może wyprodukować? Gene spojrzał na niebo. Potem z powrotem na generała. Wystarczająco dużo, by wygrać wojnę, generale. Wystarczająco dużo, by świat już nigdy nie był taki sam. I w tym momencie historia zaczęła się pisać na nowo. Nie wszystkie historie mają szczęśliwe zakończenia. A ta z pewnością nie miała. Marzec tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Europa była bliska upadku trzeciej Rzeszy. Aliantów czekało ostateczne zwycięstwo. A gdzieś w sekretnym laboratorium w Kalifornii Eugene Vachon pracował nad czymś, co mogło zmienić nie tylko wojnę, ale cały świat. Bo i Skyfire to był dopiero początek. Gene zaczął eksperymentować z jeszcze bardziej zaawansowanymi formułami. Nie chodziło już tylko o paliwo dla myśliwców.
Chodziło o silniki rakietowe, silniki odrzutowe, silniki, które mogłyby przenieść człowieka poza atmosferę. Gene marzył o kosmosie, o przyszłości, w której jego paliwo napędzi ludzkość do gwiazd. Ale sen stał się koszmarem. Gene nie był tylko geniuszem. Był także człowiekiem posiadającym tajemnicę, którą wiele osób chciało zdobyć. Amerykanie chcieli, Brytyjczycy chcieli, a co najgorsze, Sowieci też chcieli. W kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego, tuż przed końcem wojny, coś dziwnego zaczęło się dziać. Dokumenty Gene'a zaczęły znikać. Notatki, które trzymał zamknięte w sejfie, pewnego dnia były otwarte. Chemikalia, które zamawiał, znikały w transporcie. Ktoś próbował wykraść formułę. Gene wiedział, co to oznacza i podjął decyzję, która zmieniła wszystko. Pewnej nocy w swoim laboratorium Gene zebrał wszystkie swoje notatki. Każdy wzór chemiczny, każdy diagram procesu, każdy sekret, który mógłby komukolwiek pozwolić odtworzyć Skyfire. I spalił to wszystko. Asystent Gene'a, młody chemik Martin Cole, przybiegł, widząc dym. Panie Vachon, co pan robi? Gene spojrzał na płomienie, które połykały lata jego pracy. Ratując świat przed samym sobą, Martin Cole był przerażony. Ale to pańskie życie, pańska praca. Gene pokręcił głową. To nie moja praca, Martin. To broń. I broń w złych rękach może zniszczyć więcej niż jakakolwiek bomba. Co Gene wiedział, czego nie wiedział nikt inny? On wiedział, że jego paliwo ma drugą stronę. Stronę, o której nikomu nie powiedział. Skyfire nie tylko zwiększało moc silników. Ono także było niestabilne. Przy niewłaściwym przechowywaniu, przy złej temperaturze, przy jednym błędzie w procesie produkcji mogło wybuchnąć z siłą małego ładunku nuklearnego. Gene stworzył paliwo tak potężne, że stało się bombą. I teraz zdał sobie sprawę, że jeśli ta formuła wpadnie w ręce kogokolwiek, Sowietów, terrorystów, nawet własnego rządu, który mógłby ją wykorzystać bez zastanowienia, konsekwencje byłyby katastrofalne. Więc zniszczył wszystko. Ale był jeden problem. Gene nie zniszczył wszystkiego. W jego głowie formuła nadal istniała. Każdy krok, każdy składnik, każdy proces. To wszystko było tam zamknięte w umyśle człowieka, który odmówił podzielenia się tym z kimkolwiek.
Generał Keppel, gdy dowiedział się o tym, co Gene zrobił, był wściekły. Zniszczyłeś wszystko. Wszystkie notatki. Tak, generale. Dlaczego? Gene spojrzał mu prosto w oczy, bo gdyby świat znał tę formułę, świat by się spalił. Generał zacisnął pięści, ale w głębi duszy wiedział, że Gene ma rację. Rozmowa się skończyła. Gene został odsunięty od projektu, oficjalnie z powodu problemów zdrowotnych. Nieoficjalnie, bo stał się zbyt niebezpieczny, zbyt nieprzewidywalny, ale historia nie kończy się tutaj. Gene wrócił do cywilnego życia. Otworzył mały warsztat mechaniczny w Nowym Meksyku. Naprawiał samochody, żył cicho, bez sławy, bez rozgłosu, ale nocami w swoim warsztacie nadal eksperymentował. Nie z Skyfire, nie z niczym militarnym, eksperymentował z czymś innym, z czymś, co mogłoby służyć ludzkości, a nie ją niszczyć. Podobno stworzył prototyp silnika wodorowego, który mógłby zastąpić benzynę. Podobno miał notatki o paliwach bioorganicznych, które mogłyby rozwiązać kryzys energetyczny. Ale nikt tego nigdy nie potwierdził, bo Gene zmarł w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. W tajemniczych okolicznościach. Oficjalna przyczyna – zawał serca, nieoficjalna. Jego warsztat został znaleziony spalony do fundamentów. Wszystkie notatki zniszczone, wszystkie prototypy zniszczone, jakby ktoś postanowił, że pewne rzeczy nie mogą ujrzeć światła dziennego. Niektórzy mówią, że to był wypadek. Inni, że to rząd chciał upewnić się, że sekrety Gene'a zginą razem z nim. Jeszcze inni twierdzą, że Gene sam to zrobił, że wiedział, że umiera i postanowił zabrać wszystko ze sobą, prawda? Nigdy się nie dowiemy, ale jedno jest pewne. Eugene Vachon stworzył paliwo, które mogło zmienić historię i zamiast pozwolić światu zniszczyć się nim, zniszczył je sam. Był bohaterem czy wariatem, a może po prostu człowiekiem, który wiedział za dużo? To pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Lata minęły. Jean Vachon stał się przypomnieniem, nazwisko znane tylko nielicznym historykom, którzy kopali w archiwach. Skyfire stał się mitem, opowieścią szeptaną w hangarach przez starych mechaników, którzy pamiętali tamte czasy. Ale każdy mit ma ziarno prawdy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, czterdzieści jeden lat po śmierci Gene'a, coś dziwnego się wydarzyło. W magazynie zapomnianych dokumentów wojskowych, głęboko w archiwum w Waszyngtonie, pewien młody archiwista natknął się na teczkę. Teczkę bez numeru, bez daty, bez niczego, co pozwalałoby ją zidentyfikować.
Wewnątrz znajdował się jeden list, odręcznie napisany, zaadresowany do kogokolwiek, kto to znajdzie. List był podpisany przez Eugene'a Vachona. W liście Gene wyjaśniał, że wszystko, co spalił, każdą notatkę, którą zniszczył, zrobił z jednego powodu, by chronić przyszłość. Ale zostawił jedną rzecz, jedną wskazówkę, jedną myśl, która mogłaby pomóc kolejnemu pokoleniu zrozumieć, co stworzył. Gene napisał: nie chodzi o to, by płomień palił się jaśniej, chodzi o to, by płomień palił się mądrzej. Nie o siłę, o kontrolę, nie o to, ile energii możesz uwolnić, ale o to, kiedy i jak ją uwolnić. To jest przyszłość. Nie w niszczeniu granic, ale w ich rozumieniu. To była zaszyfrowana wiadomość, filozoficzna, poetycka. Ale dla inżyniera, który umiał czytać między wierszami, to było wszystko. Gene nie zniszczył formuły. On zostawił plan myślowy. Zasadę, którą ktoś mógłby odtworzyć, gdyby był wystarczająco mądry, wystarczająco ostrożny, wystarczająco odpowiedzialny. Ale czy ktokolwiek kiedykolwiek to zrobił? Nie wiadomo. Bo list nigdy nie został oficjalnie opublikowany. Archiwista, który go znalazł, zniknął. Podobno przeniósł się do innego kraju. Podobno zmienił nazwisko. Podobno nie chciał mieć nic wspólnego z tym, co znalazł. A co z Skyfire? Czy kiedykolwiek zostało ponownie użyte? Czy formuła nadal istnieje gdzieś w tajnych laboratoriach rządowych? Czy może inżynierowie dziś, pracując nad silnikami przyszłości, nieświadomie odkrywają na nowo to, co Gene stworzył osiem dekad temu? To są pytania bez odpowiedzi. Ale są ślady. W dwa tysiące dziesiątym roku amerykańskie wojsko uruchomiło program o nazwie Advanced Propulsion Research. Oficjalnie chodziło o silniki hipersoniczne. Nieoficjalnie. Niektórzy twierdzą, że to była próba odtworzenia Skyfire. W dwa tysiące piętnastym roku Rosja ogłosiła przełom w technologii rakiet, nowy typ paliwa, który zwiększył zasięg ich pocisków o trzydzieści procent. Kiedy zapytano, skąd wzięła się technologia, odpowiedź była prosta. Badania własne. Ale byli tacy, którzy szeptali inaczej. Którzy mówili, że jeden z ostatnich asystentów Gene'a, Martin Cole, przed śmiercią w latach osiemdziesiątych przekazał pewne informacje komuś. Komu? Tego nikt nie wie.
Historia Jeana Vachona to nie jest historia o geniuszu, który zmienił świat. To jest historia o geniuszu, który mógł zmienić świat, ale zdecydował się go nie zmieniać. Bo wiedział, że ludzkość nie jest jeszcze gotowa. Może nigdy nie będzie. Ale czy to znaczy, że jego praca poszła na marne? Że Skyfire było tylko marzeniem, które spłonęło razem z notatkami? Nie. Bo każdy, kto dziś pracuje nad silnikami przyszłości, nad paliwami czyściejszymi, nad technologią, która mogłaby nas zabrać do gwiazd, wszyscy oni podążają ścieżką, którą Jean wytyczył. On nie dał nam formuły, on dał nam wizję, wizję świata, w którym paliwo nie jest tylko narzędziem zniszczenia, ale narzędziem stworzenia, w którym energia nie jest bronią, ale kluczem do przyszłości. Eugène Vachon umarł w cieniu, ale jego myśl żyje. I kto wie, może któregoś dnia ktoś ponownie odkryje to, co on stworzył. I może wtedy świat będzie gotowy, a może nie, ale jedno jest pewne. Historia Jeana nie jest historią porażki. To jest historia człowieka, który był na tyle mądry, by wiedzieć, kiedy się zatrzymać. I to jest lekcja, której świat nigdy nie nauczył się do końca. Czasami największa mądrość polega nie na tworzeniu czegoś potężnego, ale na wiedzeniu, kiedy to zniszczyć.